Can't break, can't change, can't take us down. We're on this town. We stand and fight, set fires all night. You'll never take us alive. You'll never take us alive. You'll never take us alive.
No jak tam podwieczki pierdolone, dawno nie było nowego filmiku kompromitującego kidy niemytego grzyba z Jugowa. Chciałabym przypomnieć, że obserwujemy każdy wasz ruch i na każde wasze próby spierdolady w przeszkodzeniu nam w rozkurwieniu Wojtusia będziecie zlewowani do końca waszego spierdolonego życia, a takim specjalnym kurewkom jak Jerzy Adrian z Płocka wzrost 150 cm, krasnalku pierdolony albo łomek Oliwier Rolak będzie priorytetowo przydzielany plan rozkurwiania ich jako pierwszych, jak będą za mocno fikać, co zresztą pokazał Tyran Titan kilkukrotnie. SVGV16 Win Forever.